Powiemy tak. Jedziemy już jakieś ze 30 km takimi drogami, że tu jest taki wypizdów, że tu nic nie ma. Ale miejscówka jest najbardziej, jak najbardziej tak. Zobaczcie z tyłu morze, góry. Pięknie.
I śmietnisko przy okazji.
I śmietnisko. I zobaczcie tutaj jakaś chatka. Jakaś chatka, chuj wie po co ta chatka. Ale jest. Dobra, idę odsadzić kartofle. Dobra, zostało nam jeszcze jakieś 150 km do miasta Mersin. I pomyśleliśmy sobie, że zatrzymamy się, żeby trochę pooglądać i popływać. Ale popływać nie w byle czym, tylko popływać w jakimś miejscu tak naprawdę, gdzie nikogo, żadnego miasta nie ma, żadnego kurortu, ale miejscówka jest mega dojebana. To w sumie to zobaczcie sobie sami. Plaża na dole, Turcy tam się kąpią rodzinami, morze mega lazurowe, a widoki dookoła takie. I właśnie idziemy i będziemy się kąpać. Prawdopodobnie założymy na GoPro osłonę przeciwwodną, żebyśmy mogli trochę ponagrywać pod wodą.
No możemy.
Możemy? Tak zrobimy. Do zobaczenia na dole.
Człowieku, rzeźka jak chuj, piaseczek kurwa, lazur.